dziewiętnaście.
Podstawowy, co nie?
Tak.
To ty nogę przyszło. Dobra. No to patrz, jest
Tutaj proszę.
Jest bezpiecznie?
Jest bezpiecznie.
Dobra. Jedną osobę poszkodowaną widzimy?
Tak jak widzicie, słuchajcie, za, widzicie dwie osoby, tego człowieka i drugiego leżącego.
Dobra. Dzień dobry, zespół ratownictwa medycznego.
Nikogo więcej naokoło nie ma.
Co się stało, proszę pana?
Słaba głowa, tylko tyle.
Halo, proszę pana, słyszy mnie pan?
Nie spadł znikąd, nic się takiego nie stało?
Nie, nie, on siedział i osunął się nagle.
Dobra.
Rozmawiamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Rozbieram sobie pacjenta.
Rozebrałeś, słuchaj, nie widzisz żadnych, e, żadnych zranień.
sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Nie widzę żadnych krwawień, tak?
W tym czasie wyczułeś cztery oddechy, a ty dwadzieścia uderzeń serca, wyczuwalna tętnica. Nie ma żadnych zranień, skóra wygląda
Tlen.
Nie ma żadnych dużych krwawień, nic takiego, nic takiego nie ma.
normalnie. Nie, skóra jest lekko spocona, nie widać nic.
Yy, dobra, Tomek, załóż pulsoksymetr. Yy...
Pulsoksymetr, tak, zobaczysz pomiar, pomiar taki będzie.
Dobra.
Źrenice widoczne, równe są.
Tak? Dobra, bez żadnych zmian.
Nie widać, równe źrenice.
Yy, co?
Zakładam panu tlen w przepływie piętnaście,
Saturacja dziewięćdziesiąt osiem, tętno sześćdziesiąt.
Jaki przepływ?
piętnaście na minutę.
Dobrze, połóż maskę obok.
Nie spadł nic, znikąd, nic mu się nie stało. Coś, niech pan powie, co się stało.
Nie.
Zbierz sample.
Słyszysz?
Siedział, nagle osunął się na
Saturacja dziewięćdziesiąt osiem, tętno sześćdziesiąt.
Dobra.
ziemię.
Ciśnienie?
Tętno jest, tętno pokazuje sto dwadzieścia.
Aha, a pan zna tego kolegę?
Aha, sto dwadzieścia, dobra. Słyszysz?
Tak, tak.
Jak się
Saturacja
sto dwadzieścia.
nazywa?
Tętno sto dwadzieścia,
Tętno.
Marian.
saturacja
Ile ma lat?
dziewięćdziesiąt osiem.
dziewięćdziesiąt osiem.
Tętno
czterdzieści osiem.
A choruje na coś?
jest takie jak mierzyłeś.
Żyły szyjne?
Nie, nie wiem.
A jakieś leki zażywa?
Widoczne, tak, widzisz, tak, badasz, widzisz też żyły szyjne.
Nie wiem.
Dobra, tchawica tak samo, tak?
E, uczulony jest
Tak.
Wszystko?
na, na coś? Jakieś leki, pokarmy? W szpitalu le leżał, leczył się
Nie wiem, nie wiem.
Pęcherzyk, pęcherzykowy, pęcherzykowy
na coś?
Nie.
Skarżył się na jakieś dolegliwości teraz?
symetryczny, również pęcherzyk, pęcherzyk symetryczny.
Tony serca?
Że coś go boli, coś mu się w głowie kręci słabo, w
Tony serca słyszalne, jest taką reakcją jak krzywa
Nie, nie.
klatce piersiowej bolało?
Dobra, brzuch?
Brzuch taki jak badasz.
Nie, nie.
Dobra, czyli miękki, bez żadnych,
Nagle się tak os-
A co robiliście tutaj?
bez żadnych zmian.
Ciśnienie?
Świętowaliśmy jego imieniny.
Ciśnienie sto sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt pięć.
A piliście alkohol?
Tak.
sto sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt pięć.
Alkohol skąd?
Założę w kuci.
Ze sklepu?
Załóż wkucie i zmierz od razu
Tak.
I co jeszcze piliście?
glukozę, jak będziesz zakładał wkucie.
Tylko tyle.
A czym popijaliście?
Nie, samym tylko.
Dobra, co wiemy?
Nic nie wiemy. Wiemy, że ma czterdzieści osiem lat, w trakcie wywiadu medycznego.
Tam jest jakaś butelka.
Nie wiemy, czy uczulony.
Dobra. Tu jest jakaś butelka, tak? To jest wasza butelka?
Tak, e, aha, spożywali alkohol, bo świętowali coś tam.
Skąd ten alkohol?
Alkohol ze sklepu?
Tak,
Ze sklepu.
Ze sklepu.
tak.
I co to jest za alkohol?
Wino.
A dużo wypiliście?
Dwie.
Łączymy się z koordynatorem.
Dwie butelki, tak?
Koordynator zgłasza się.
P dziewiętnaście do...
Napompuję sobie do stu.
Zgłaszamy się, mamy pana w wieku lat około czterdziestu ośmiu. W momencie, w obecnym momencie jest nieprzytomny, ale wydolny krążeniowo i oddechowo.
Spuszczę.
Będziemy meldować dalej, co się dzieje i jak będziemy potrzebować jakiejś pomocy, jakiejś pomocy albo powiadomienia szpitala, będziemy się zgłaszać.
Dobra, będziemy w kontakcie, przyjęliśmy informację.
Dobra, mamy tą glukozę, ile tam jest?
Już będę mierzył.
Dobra.
To pięć minut, to.
To jest monitor myśli.
Nie zabieraj.
Była jakaś reakcja na ból? Jak kułeś?
Za, trochę zapróbował zabierać rękę.
Trochę próbował zabierać rękę.
Mhm, zabierać rękę, cofać, cofać rękę od tego.
Dobra, żadnych pojękiwań, nic takiego nie ma, no nie?
Nie.
Osłuchowo coś?
Słuchaj, glikemia, glukometr pokazuje low.
Osłuchowo było w porządku. No.
Low.
Czy jest za nisko?
E, nieoznaczalne.
Nieoznaczalny.
Dobra, to podajmy panu pięćdziesiąt mililitrów dziesięcioprocentowej glukozy.
We wlewie?
Początek we wlewie dożylnie, szybko.
Dobra.
Teraz?
Tak najszybciej jak jest to możliwe.
Pawełku.
Na monitorze coś widzimy?
Rytm zatokowy miarowy, częstość sto piętnaście pokazuje teraz.
Kolegę będę mógł prosić do pomocy? Jest w stanie?
Dobra, nie, nie, nie przekuwaj, nie
Ciśnienie jakie było?
Ciśnienie było sto sześćdziesiąt.
przekuwaj, nie przekuwaj!
Nie przerwaj. Ciśnienie było sto sześćdziesiąt, tak?
Szama jest.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj z tym startem.
No dobra, czyli jest podłączony, tak?
Kolega potrzyma?
Kolega trzyma, ja ściągnę
Jest naliczone, że podłączone?
Dobra, a tobie coś się dzieje, boli czy
mankiet, założę na
Co
coś?
kroplówkę dziesięcioprocentową
podłączyliście?
Słucham?
glukozę.
Glukozę do
I ona sobie kapie.
Ona leci szybko, ja zakładam na nią mankiet.
grubego wkłucia szybko. Ma zejść najpierw pięćdziesiąt mililitrów.
Dobra, słuchajcie, puściliście tą glukozę. Pacjent coś tam zaczyna jęczeć.
Proszę pana, słyszy mnie pan?
Okay.
Słyszy mnie pan?
Zeszła ta butelka cała?
Nie zeszła.
pięćdziesiąt mililitrów na razie zeszło.
pięćdziesiąt mililitrów. To jedziemy dalej. Kolejne pięćdziesiąt mililitrów.
Mhm. Nie nabierać żadnej dziesięć dwadzieścia procent?
Wiesz co, na razie nie nabieraj, skontroluj jeszcze raz glikemię.
Dobra.
Tylko teraz z palca już, a nie z wkłucia.
Nie, to było z palca przedtem.
Aha, dobra. Dobra, sprawdź jeszcze raz oddech, spróbujemy jeszcze raz.
Trzy, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Pomiar.
Cztery oddechy, tętno się pokrywa z tym, co widzisz na monitorze.
Na monitorze, czyli sto piętnaście, tak?
Z rytm zatokowy monitor sto dziesięć teraz pokazuje.
sto dziesięć, dobra.
Glikemia w tym momencie jest trzydzieści miligramów procent.
Dobra, jedziemy, yy, yy, czyli po tej drugiej pięćdziesiątce już, bo mówiliśmy, że...
Po tym, po tym, co zeszło, jest trzydzieści miligramów procent.
Dobra, to jedziemy dalej, puszczamy dalej.
Dobra, to leci.
Yy, tlen idzie, no nie?
Tak jest.
Tlen idzie, krwawień żadnych nie mamy, żadnego tego nie.
Oprócz tego nie, żadnych nie spożywaliście innych substancji?
Ile tego wypiliście, tego alkoholu?
Wiem.
Dobra.
Dobra, ten transport pana.
Pacjent zaczyna odzyskiwać wam przytomność.
Dobra. Proszę pana, słyszy mnie pan?
Wcześniej coś takiego u niego się zdarzało?
Nie.
Nie.
Słyszy mnie pan?
I nie jeszcze leczył się na coś.
Co się stało? Proszę nam powiedzieć, co się stało.
Nie pamiętam.
Jak pan ma na imię?
Marian.
Dobra, zmierz jeszcze raz glukozę.
Ile pan ma lat, panie Marianie?
Kroplówka cała zeszła.
Zeszła,
czterdzieści osiem.
Pan się leczy na
dwieście pięćdziesiąt, tak?
Ile jest glukozy teraz?
cukrzycę?
osiemdziesiąt miligramów procent.
Był, yy, zażywa pan insulinę czy tabletki?
Dobra. Zmierzę.
Insuliny.
Dobrze, jakieś inne choroby oprócz cukrzycy?
osiemdziesiąt miligramów.
Nadciśnienie.
Nadciśnienie.
Zmierzę.
Cukrz, na cukrzycę się leczy, no nie?
Tak, insulina.
Dobra, jeszcze moglibyśmy
Insulinę pan bierze, tak?
Tak.
właśnie ciśnienie.
Dobrze, zażywał pan dzisiaj?
Saturacja?
Zmierzę jeszcze raz.
Tak.
Tak, widzisz, saturacja dziewięćdziesiąt osiem,
Ile razy dziennie pan bierze insulinę?
Dwa.
Dobra.
Jaka to insulina?
tętno pokazuje to, co na monitorze, pokrywa się sto dziesięć.
Nie pamiętam.
Dobra.
Rano i wieczorem pan bierze, tak?
Tak.
Ile bierze?
Rano i wieczorem, ile jednostek?
Pacjent mówi, że bierze ampułkostrzykawkę e, Novorapidu pięć tysięcy jednostek.
Tutaj bez zmian szyja, żyły szyjne. Tchawica bez zmian.
Bez zmian.
Osłuchowo.
Ile teraz?
Dużo panu...
Ciśnienia?
Ciśnienie nadal jest bez zmian, jest sto sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. Szmer pęcherzykowy, pęcherzyk, tony serca słyszalne.
Andrzej.
Ciśnienia pan mierzy na co dzień? I jakie są?
Mierzę. Różne.
A cukier często spada?
Ale dobra, tu jest sto
Czasami.
Często.
sześćdziesiąt, czy obniżamy, czy nie obniżamy?
Co, ciśnienie?
Nie.
Nie na razie.
Andrzej, daj wina.
Tętno coś tam
Nie, no na razie nie
Na
zwolniło
będziemy pić
razie nie.
trochę?
alkoholu. Dużo pan tego alkoholu wypił?
Dobra, słuchajcie, miał osiemdziesiąt,
Słabą głowę mam. Mało.
Mało. A oprócz nadciśnienia cukrzycy jeszcze pan choruje na coś?
osiemdziesiąt glikemii, w sumie w normie, ale można mu jeszcze, wiesz...
Nie.
Kiedy pan ostatnio leżał w szpitalu?
Jeszcze podlać?
Na porodówce.
Pio, piątkę,
Puścimy jeszcze jedną butelkę powoli.
Aha, z żoną rozumiem, tak?
pięcio, pięcioprocentową.
Nie, jak ja byłem.
Dobra, jest pięć procent.
Pan był na porodówce?
No oczywiście.
Dobrze.
Jak się rodziłem.
Mhm. Uczulony pan jest na jakieś leki?
Halo, kolegę mogę znów prosić?
Nie. Tak.
To poproszę. Kolega się dobrze czuje?
Panu nic nie jest?
Macie landrynkę?
Pan się dobrze czuje? Na pewno?
No zakładajmy dożylnie panu leki.
Poproszę, żebyś trzymał jeszcze jedną kroplówkę, dobra?
Dobrze. To nie pij.
Dobra, słuchajcie, teraz tak, bo jego będziemy brać, a coś trzeba, bo pana nie możemy tu samego zostawić. Nie wiem, czy wzywamy policję na miejsce, czy...
Andrzej, nie pij.
Bo nie mamy, nie mamy, nie zostawimy tutaj pana samego.
Dla ciebie zostawię.
Tak, miejsce publiczne, to, bo to jest miejsce publiczne, tak?
No. P dziewiętnaście do,
No tak, tak
No to
P
widzicie tutaj.
dobrze.
dziewiętnaście do C P R u.
Zgłasza się C P R.
Policja.
Prosimy na miejsce policję, gdyż mamy y, pana pod wpływem alkoholu.
A drugiego będziemy zabierać.
Y, drugiego będziemy zabierać ze sobą do szpitala, a drugiego pana, kolegę naszego pacjenta trzeba y, zabezpieczyć, gdyż jest pod wpływem alkoholu.
Dziewiętnastka zgłoś dla C P R. E, jedzie do was patrol policji, słuchajcie, on jedzie z Piwnicznej, to jest czas około piętnastu minut.
Dobra.
A ile my mamy stąd do karetki?
Stąd do karetki tak wcześniej jest.
A do szpitala gdzie idziemy?
Nowy Sącz Sod.
No to akurat policja równo z nami będzie przy karetce, nie?
Tak, tylko pana tutaj nie zostawimy samego.
No to pójdzie z nami na razie do
Panowie tak na
No to dobra.
karetki.
pusto na moje imieniny?
Muszę zrobić.
Kur.
Panu nic na pewno nie jest? Nic panu nie jest.
Nie.
Pomoże nam pan?
Dobra.
Tak.
Jak sobie go weźmiemy?
No na desce, no, no, no co?
Na desce? No to dobra, no to dawaj. Proszę pana, pojedziemy z panem do szpitala. Yy, miał pan epizod niedocukrzenia, miał pan za niski cukier.
Mhm.
Yy, pojedziemy do szpitala do Nowego Sącza, teraz przepakujemy pana, przeniesiemy pana na, na yy, yy, takie twarde nosze, na których będziemy pana przenosić do karetki.
Dwie minuty do końca zadania.
Dobrze, że nie w kapsla.
Nie, nie, od Piotra strony.
Dobra, tu, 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 tylko nie na.
Podłączyć?
Tylko podnieść te pasy podnieść w drugą stronę. I piątki.
Andrzej, widziałeś moją ręce? W portfelu czy mamy? Nie przepij.
Niech pan tą maskę. Czapkę.
To moja czapka olimpijka.
Mhm.
No.
Bierze, jedzie z panem.
To jest. I tak sobie sprawdzimy plecy, czy tam nie ma.
Dobra, dwa, trzy, cztery.
Cztery. Tak? Tu nic?
Tak, tak jak gadacie, słuchajcie, na tych plecach.
Oprócz od, od, oddartych gaci, tak?
Tak jak gadacie.
Dobra.
Cztery. Drugi. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa,
Dobra, jak go zapniemy, to sprawdzimy sobie jeszcze raz A B
Jaka dzisiaj pogoda?
Taka jak teraz.
C.
Wyrazi mnie.
Słońce.
O.
Zapniesz, panie Tomku? A my sobie pojedziemy jeszcze raz A B C.
Dobra, dobra.
Dobra? Licz.
Cztery oddechy.
Dobra.
Tętno jest takie, jakie na monitorze widzisz. Monitor pokazuje teraz zatokę sto dziesięć.
Jeszcze jeden.
Dobra. Źrenice?
Wyczuwalne.
Tak.
Równe.
Dobra. Żyły szyjne, tak jak widać.
Widoczne, tak jak widać.
Tchawica tak samo jak widać.
Tchawice tak samo.
Dobra. Osłuchowo.
Pęcherzyk, pęcherzyk, szmer pęcherzykowy, szmer pęcherzykowy.
Idziemy na innego.
Pana zepniemy troszkę, dobrze?
Tony serca słyszy, pokrywa się z tym, co widzisz na monitorze.
Żeby pana było wygodniej nam znosić na leżąco.
Dobra. I to samo, nie, bez żadnych zmian w stosunku do wcześniejszych.
Nie.
Dobra. Czy pana coś boli? Proszę nam powiedzieć, czy pana coś boli w tym momencie?
Nie, nic mnie nie boli.
Dobra.
Puścicie mi muzykę w tych Walkmanach?
Dziękujemy, koniec zadania.
Dzięki. Słuchajcie, pozbierajcie się jak najszybciej.